Pozwólcie, że zacznę. Uzbrójcie się chwilę w cierpliwość. Chciałem dzisiaj 10-minutową taką krótką wersję przekazać. Brat Zbyszek w pewnym sensie mnie zobligował do takiej troszeczkę dłuższej, ale myślę, że nie będzie to nudne. Więc teraz się przywitam oficjalnie Bożym pokojem w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Jak powiedziałem, to słowo długo trwało, czekało na wokandę z tych różnych powodów. I zanim zacznę, wspomnę tylko, skąd się wzięło. Wzięło się z trudnych okoliczności, które zresztą trwają nadal, ale kilka miesięcy temu w tych trudnych okolicznościach, dość bliski poddania się wręcz, wróciłem po takiej podróży służbowej, wszystko się nie udało i zacząłem w końcu prawić kazanie do siebie. I z tego ono się urodziło. I w zasadzie to jest takie świadectwo, wezwałeś braci do świadectwa, więc to będzie takie świadectwo, oczywiście za Bożą pomocą, i przekażę wam jeszcze do tego kilka słów, które leżą mi na sercu. Całość tego całego przesłania zrodziło się z tego trochę dłuższe kazanie. Ktoś mnie poprosił i jest to na stronie Radia Pielgrzym, co zaszczyca moją skromną osobę. Siedząc tak wtedy zacząłem, wiecie, od uwagi do siebie i powiedziałem tak: Piotrze, wszystko cię w życiu może spotkać, ale nie pozwól sobie odebrać resztki nadziei. I właśnie nadzieja jest wątkiem tego, czym się chcę dzisiaj podzielić z wami, a właściwie pewien rodzaj nadziei, a w rzeczywistości jego częsty niedosyt. I żeby mnie ktoś nie ściągnął z tej kazalnicy, bo różna jest o was opinia, to pozwolę sobie zadać i muszę właściwie zadać gwoli poprawnej proklamacji tego, co chcę głosić, retoryczne dwa pytania. Kochani, czy zgadzacie się z tym, że odwrotną do nadzieja jest beznadzieja? Drugie pytanie, czy jest sens pójścia razem z grupą i robienia czegoś, jak się nie ma na to nadziei, że się to coś osiągnie? Inaczej mówiąc, jak mamy nadzieję i wspólny cel, to idziemy razem, a jak nie mamy nadziei, to też idziemy razem? Chyba nie, no bo w jakim celu? Prawda? Dziękuję. W moim wieku to dobrze widzieć lepiej.
I co tu dużo mówić o moich problemach? Wszyscy mamy problemy, takie czy inne. W takich czasach żyjemy i powiedziałbym, większość ma może i pod górkę. Niemniej jednak, tak czy tak potrzebujemy bezapelacyjnie jednego wątku, elementu z tego dzisiejszego mojego przesłania. I analizowałem wtedy, siedząc w domu, rozmyślając to moje niepowodzenie jedno, drugie, piąte i przekażę wam, chcę wam przekazać solidnie, co mnie tak naprawdę podniosło, czego rezultatem jest to, że stoję dzisiaj nieco silniejszy. O, do pełnej mocy daleko, ale nieco silniejszy. I można byłoby w skrócie zdefiniować to w ten sposób. Jeśli nam ktoś coś obieca, mówię o takiej zwykłej definicji nadziei, to mamy nadzieję, że tego dotrzyma. Tak? Choć jakość takiej nadziei zależy od personalnej wiarygodności obiecującego. A w obietnicach międzyludzkich wszyscy wiemy, jak bywa. Ludzie szastają obietnicami bez pokrycia, grając na ludzkich emocjach i to jest smutne. Lecz nadzieja w kontekstach biblijnych to często oczekiwanie na coś, co podchodzi od Boga Ojca. To stan wyczekiwania, zwłaszcza w okolicznościach, które temu zupełnie zaprzeczają. I co wtedy? Nadziejny przełom nie nadchodzi. Co wtedy? Ale my, bracie i siostro, wiemy mimo wszystko i żywimy nadzieję na działanie tego, który cieszy się opinią kogoś, kto ma siłę zaradzić każdej beznadziei. Bo skoro On ożywia umarłe i to, co nie istnieje, powołuje do istnienia, Rzymian 4,17, werset z tysiąclatki, tak bardziej mi pasował. Więc komuś takiemu z urzędu wypada zaufać. Postać autorytatywna, godna zaufania, prawda? A jak się ufa, to i się oczekuje. Więc zastanawiałem się, czym się charakteryzuje poprawna nadzieja według Bożego Słowa, oparta na Bożych obietnicach. I zastanawiałem się, jaki jest sens trwania w takiej nadziei, odzyskiwania tej nadziei, która w mojej ocenie u dziecka Bożego jest bezwzględna i niezbędna. I czytałem sobie Księgę Zachariasza, rozdział 9, na którego treści całe opracowanie tego przesłania i tego świadectwa oparłem. Rozdział 9 polecam, bracia i siostry, do domu, jako zadanie domowe, ale ja oparłem się Od 11 do 17 wersetu. Z tym, że dzisiaj w tym drugim skrócie głównie oprę się na jednym wersecie, a tylko 16 wersetem zakończę to świadectwo. Cały rozdział w ogóle i jego podtytuł groźnie brzmi: Wyrocznia Pana. Nie wiem, jak wy macie w swoich Bibliach. Wyrocznia Pana. Treść rozdziału jest uwarunkowaną obietnicą. Uwarunkowaną obietnicą. Mianowicie mamy tu dwie postawy. I te postawy, drodzy, w każdym zborze się zdarzają. Generalnie powinna być jedna, ale zdarzają się dwie. I to było to główne przesłanie wtedy do was. Być może dzisiaj już nieaktualne, ale posłuchajcie, co dalej. Mowa w tym fragmencie jest o ochronie, o zwycięstwie, oczywiście za pomocą Pana Boga. I o łupach, i o tych, którym się to należy, i tych, uwaga, którym to nie powinno przysługiwać. Znamienne. Dlaczego? Ponieważ radykalnie twierdzi i wynagradza jedną z nich postawę werset 12, który mówi, ja czytam z Tysiąclatki, wróćcie do warownego miejsca, czyli do twierdzy. Wygnańcy, więźniowie oczekujący z nadzieją, czyli ufający. Dzisiaj cię o tym zapewniam. Kto zapewnia? Wszechwładny, wiarygodny Bóg ogłasza to autorytet, mówi i zapewnia, że cię wynagrodzę w dwójnasób. Bracie i siostro, w dwójnasób. Chciałbym dalszą częścią tego przesłania przemówić, dotrzeć do osób, których nadzieja jest jak wody zawodne, które czekają na przełomy, cuda, uzdrowienia. Zasadniczo znowu będę mówił do siebie, żeby może nikogo nie urazić. Ale podobnych do siebie, jeśli tacy są, chcę zabrać w tę podróż po to, żeby odnowić, nabyć, posiąść ponownie nadzieję wbrew nadziei. Znacie Biblię. Wszystko, co między wersami cytuję, przecież pochodzi z Bożego Słowa. Nie mówię do ludzi niewierzących. Lecz rodzi się pytanie, dlaczego jest tak źle, skoro jest tak dobrze? Taka obietnica, nagrodzę cię w dwójnasób. A tutaj czasem przychodzi zwątpienie Piotra, czy może jeszcze kogoś z was. Odpowiedź jest dobitnie jasna, ale w praktyce niełatwa. Natomiast kilka tłumaczeń tego wersetu i różnych przekładów Biblii pozwala i upoważnia mnie w interpretacji ten werset przeczytać tak.
Wróćcie do swojego miejsca siły, a zapewniam, spotka was podwójna nagroda. Wiemy, że naszą siłą jest nasz Stwórca i jesteśmy od Niego zupełnie zależni, zapominamy o tym i zbyt często stanowimy sami o sobie. Ale mówiąc wprost, należy wracać wciąż i wciąż do źródła siły, czyli do Stwórcy, a nagrodzę Cię w dwójnasób. Przyjmijmy to do serca. Spotka Cię podwójna nagroda. Tak mówi Pan w tym wersecie. Bo kochani, ci, którzy żyją najbardziej siłą nadziei, mają największy wpływ na zmianę nurtujących ich okoliczności i także na ich otoczenie. Lecz ci, co nie mają, również posłuchajcie, zostają pod ścianą. Wracajcie do twierdzy ci wy, którzy macie jeszcze nadzieję. Ci, co nie mają, niech nie idą. To jakby wymóg logiczny. Ustaliliśmy na początku, że jak mamy nadzieję i wspólny cel, to idziemy razem, a jak nie mamy, to też idziemy. Nie idziemy, bo po co? W jakim celu? Po to, żeby siać zwątpienie? Ono się później gdzieś tam rozrasta na innych, przekłada na innych. Poza tym w każdej dziedzinie robić coś beznadziejnie z góry jest spisane na niepowodzenie. Nic się nie powinno robić bez nadziei, bo porażka gwarantowana, zgadzacie się? Ale do czego zmierzam? W tym fragmencie mamy grono ludzi związanych nadzieją, więźniowie nadziei, w jakiejś twierdzy, a twierdza to warownia, to obiekt, społeczność składająca się w tym przypadku z osób o podobnym nastawieniu nadziei. Czy jesteście wszyscy społem o podobnym nastawieniu nadziei? Ci, którzy macie. To tyczy się tych, co ich siła leży w nadziei tego, który powołuje do bytu to, czego nie ma. Tak stoi w Biblii Warszawskiej. Czyli powołuje do istnienia to, co nie istnieje. Wobec tego taką twierdzą są cenne kamienie, lud Boży, także w Krynicy. Także w Krynicy, który chce mieć poznanie i być poznanym oraz budować na sile nadziei każdy dzień, każdą godzinę, każdą minutę. W takiej twierdzy nadziei moja siła przelewa się na ciebie, a twoja na mnie.
To takie wzajemne cementowanie i przyrost siły w ciało połączone, a potrójny sznur trudniej jest rozerwać. Dlatego wspólne oczekiwanie będzie trwalsze na wasze obietnice indywidualne i zborowe. Będzie trwalsze obietnice przełomy. A z uwagi na fakt, taka przestroga, z uwagi na fakt, że nie ma rzeczy u Boga niemożliwych, to tutaj nie ma miejsca dla ludzi, którzy w tej sferze mają nadzieję, a w tej po prostu nie mają. Oni krępują i ograniczają taką nadzieję. To jest tak, jakby twierdzili, że Bóg to może, a tego po prostu nie może. Jak się ma ich postawa w konfrontacji ze słowami w wersetach 1, 1 Mojżeszowa 18:14, Jeremiasz 32:17 i Łukasz 1:37, które w podobnym brzmieniu twierdzą. Znacie to na pewno. Że u Boga nie ma nic niemożliwego, drodzy bracia i siostry. A strach pozbawia nas tej możliwości. Lęk pozbawia, wywłaszcza sobie to danym przez nas prawem, bo się lękamy. Dajemy prawo do strachu. Wiecie, sam strach w sobie jest rzeczą naturalną, bo po prostu go posiadamy. Ale współpraca ze strachem to awans straszącego, czyli kto nas straszy? Dajemy mu awans. Diabeł tę kategorię opanował z wielorakim powodzeniem, zręcznie przydając kłamstwu pozory prawdy. I mówi, tak, tak, jest się czego lękać, bój się. Mnie już tak mówi 20 albo 30 lat. A potomstwem strachu jest beznadzieja. I koło się zamyka. Stajemy w tym samym punkcie. Lecz sedno tkwi w tym, żeby się nie poddać i w tym stadium nie trwać. Bo niemożliwe jest, żeby Bóg posłał nas na jakąkolwiek bitwę, nie uposażając nas w adekwatne środki do tej bitwy. To jest niemożliwe. Ale strach zaślepia nam te środki. I czasem się poddajemy, nie staczamy walki. Kochani, myślę sobie, że takim, on mnie bardzo przekonuje wewnętrznie, takim ludzkim, zwyczajnym sposobem na to, on jest wręcz doskonały sposób. Nie lubię tego słowa używać, ale w tym miejscu ono pasuje. W sytuacji, gdzie strach nas paraliżuje, aby nie pójść na współpracę ze strachem, jest przypomnienie sobie choćby jednego działania Bożego w naszym życiu z naszej przeszłości. Każdy je ma, takie czy inne, choćby sprzed 10 czy 20 lat. Ma każdy.
Ja pamiętam, jak tu obecna Esterka była malutka, przed laty, bardzo ciężko chora i leżała w szpitalu. Bóg uzdrowił ją w mgnieniu oka. Nad ranem została uzdrowiona. Potrójny sznur trwał w modlitwie. Bracia i siostry trwali w modlitwie i Bóg ją uzdrowił. Ba, podczas mojego snu, na zmianę chyba 8. albo 10. dzień, przysnęło mi się gdzieś tam na zmianę z małżonką. Czuwaliśmy przy dziecku, bo była taka możliwość. Bóg ją uzdrowił w mgnieniu oka. Szczegółów nie będę opowiadał, ale było naprawdę bardzo źle. Właśnie takie fakty z życia, to co my wszyscy mamy, wzbudzi, pozwoli odzyskać nadzieję. Wiecie dlaczego? Bo to, co kiedyś zadziałało, nie było wynikiem słabości i beznadziei. To musiało mieć moc, w związku z czym, jak wspomnimy to, wzbudzi w nas to ponownie nadzieję. Zgadzacie się? Wobec tego podlejmy takim duchem pamięci takie wspomnienia choćby sprzed 30 lat. To po pierwsze, a po drugie w konsekwencji rozpoznania całokształtu intencji Ojca, tracąc cokolwiek, a nawet wszystko w życiu, możemy otrzymać dwa razy więcej. Hiob otrzymał dwa razy więcej, świątynia była dwa razy większa odbudowana i werset 12 mówi: wynagrodzę cię w dwójnasób, jeśli wrócisz do źródła siły tejże nadziei. Nie inaczej, nie inaczej. Oto koncepcja biblijna. A jaką mamy my? Wybór należy do nas i do naszej przez Boga danej własnej woli. Mamy ją suwerenną, tak jak Bóg jest suwerenny. Możemy decydować sami o sobie. Wiecie, w gruncie rzeczy, jak mamy do straty właściwą postawę, może nas to postawić w odnowie w dwójnasób. Kiedyś słyszałem takie kazanie brata Zbyszka. Pan dał, Pan wziął. Jeśli będziemy mieli taką postawę, nie mówię, że wyłącznie powinniśmy mieć tylko taką, a jak Bóg coś zabierze, to zawsze dwa razy więcej odda. Nie, ale coś się ma na rzeczy, bo głównie idzie o postawę ufności, wiary i nadziei w jednym, że Bóg być może na pierwszy rzut oka nam coś odbiera, by patrzeć, jak reaguje nasze serce, na czym jesteśmy skoncentrowani i jak bardzo przywiązani do małości, którą tracimy. Być może jest to dla nas coś bardzo wielkiego, a przecież to, co dziś wydaje się naszą stratą, jutro może się okazać zyskiem.
Z tą różnicą, że jak wątpimy i mamy deficyt tejże nadziei, że Bóg już nawet nam nie jest w stanie pomóc, to pozostaniemy w tej beznadziei. Wiecie dlaczego? Ponieważ zwątpienie nie jest nagradzane. Zwątpienie nie jest nagradzane. Aczkolwiek z autopsji wiem, że to bardzo trudne. Bo patrząc na skalę strat, można nabyć się i beznadziei. Coś moglibyśmy z małżonką o tym wam opowiedzieć, ale myślę, że nie my jedyni. Ale jeśli jesteśmy już pod innymi rządami, idziemy do Eden, do celu, to te doświadczenia muszą czemuś służyć. Muszą czemuś służyć. I to bez względu na to, jak zgoła katastrofalnie wygląda nasze dzisiejsze czy w danej chwili położenie. Przecież akurat ta sytuacja nie wypadła Panu Bogu poza kontrolę, poza Jego kontrolę, prawda? Dlatego, kochani, analiza autobiografii powoduje ponownie nadzieję. Może spowodować. Zróbmy to sumiennie i uda się, bo wiem, komu zaufałem i nie zawiodę się. Siostro, wiem, komu zaufałem i nie zawiodę się. A w życiu nic nie jest pewne, oprócz Boga. W takiej postawie przejawia się już dojrzałość, że nie jesteśmy w stanie przyjąć innej postawy niż ta właściwa. Wobec tego, zbliżając się do końca, twierdzę, że dopuszczone przeszkody i doświadczenia, wszelkie, z którymi musimy się zmierzyć, ich wszelkie przeciwności często sprawiają, że bez względu na wynik stajemy się silniejsi. A to, co dzisiaj jest naszą stratą, jutro może się okazać zyskiem. Cóż, pragnąłem bardzo tym przesłaniem rzucić takie koło ratunkowe, sposób do powrotu nadziei, być może jeszcze dla kogoś z was. Choćby dla jednej osoby. Oraz starałem się wskazać różnice w postawach. Weźcie sobie to do serca, różnice w postawach i zbudować pomost pomiędzy od długie czekanie wątli serce człowieka do wiem, komu zaufałem, czyli wiem, w kim pokładam nadzieję i nie zawiodę się.
Zatem, aby tak się stało, nie współdziałamy ze strachem, który pokazuje obecne w danej chwili niemożliwości tych wszystkich naszych nieprzychylnych okoliczności i choćby najgorsze położenie. Czyli nabywamy próg odporności na beznadzieję, wspominając coś z przeszłości, gdzie Bóg dotknął w swojej łasce naszego życia. A jakiekolwiek działanie Boże uświadomi nam obecność Boga w naszym życiu. Po czym w nadziei nieustannie wyczekujemy aż do zwycięstwa. Już mamy tą nadzieję, ona powróciła na bazie tego, co przeżyliśmy i oczekujemy zwycięstwa i doczekamy się. By, kochani, posłuchajcie, by tym kamieniom z siłą nadziei, czyli już zwycięzcą, tak? Wszelkie łupy lojalnie przysługiwały. Czyli wszelkie dary błogosławieństwa, rozwiązania, wszystkiego, co Bóg dla nas ma. A zwycięstwo przychodzi do tych, którzy panują nad emocjami, potrafią ograniczyć strach, ufają mocno Bożym obietnicom zapisanym przede wszystkim w Bożym Słowie. Ale każdy ma też być może jeszcze indywidualne proroctwa. Więc w okolicznościach trudnych mamy ochronę Pana, trwamy, podążając w nadziei. Wyczekujemy Bożej reakcji, po czym Boża obecność zmienia okoliczności, bo niemożliwe jest, żeby Boża obecność nie zmieniła okoliczności w naszym życiu. Jego obecność zawsze zmieni okoliczności. Co w konsekwencji posłuży naszemu rozwojowi wiary, wytrwaniu i ostatecznie zwycięstwie w Bogu, aby świecić w Nim, dla Niego, aby błyszczeć nad Jego krajem, to tak globalnie, a lokalnie błyszczeć nad Krynicą, Nowym Sączem, Gorlicami, jak klejnot diademu. Werset 16, proszę przeczytać. Jak klejnot diademu, werset 16 z 9 rozdziału Zachariasza. Ale na wszelki wypadek wołam do źródła siły, czyli do Stwórcy, i wzywam Pana godnego chwały. On mnie wyzwoli od wszelkiej niemocy. Amen.